Witajcie, witajcie, z tej strony Nygusko, a ja dzisiaj otwieram paczkę na szybciutko ikony. E, wrzucam to na YouTube dlatego, żeby trochę podreklamować swój stream na Twitchu, nie ukrywam. E, codziennie, generalnie od godziny dwudziestej dwudziestej trzeciej możecie wpadać na Twitcha, tam co drugi dzień staram się mniej więcej streamować. E, zawsze kiedy jest stream, to daję info na Facebooku, zawsze daję info na YouTubie, jako powiadomienie, więc info zawsze jest, śledźcie te, te rzeczy. E, A my otwieram paczkę z ikoną gwarantowaną, mogłem mieć kartę Sancheza czternaście kart, ale stwierdziłem, że ikona to ikona, mam nadzieję, że nie wyleci tylko, jak mu tam, Nakata? Chyba. E, nie pamiętam, jak się nazywa, ale że ten Japończyk nie wyleci, chociaż w sumie może też być dobry, każda ikona spoko, także sobie otworzymy. Czekajcie, mam dobre S B C, paczka średniej wersji ikony, tak, zgłosimy nasze dziesięć kart. Paczka z ikoną, Dagmara wciśnie guzik. Kurde, jest na głośnikach, ale to nic, to, to w zasadzie dźwięków nie ma. Już jest ok. Dagmara wciśnie magiczny guzik. Zielony. Mhm. I zobaczymy, co wyleci. Zobaczymy, jaki kraj. Mam nadzieję, że Brazylia. Uwaga, uwaga. Ikona. Kolejne do składu. No nie! Dlaczego ja powiedziałem i on mi wyleciał? Dagmara. Nie chciałem tej karty. Nie chciałem Nakaty. Dlaczego Nakata? I cały miesiąc w dupę zbierania tych kart. A tam. Dobra. Tak czy inaczej. No, nie wiem, co ja z tą kartą zrobię. osiemdziesiąt jeden strzałów ma ten koleś. O mój Boże. O mój Boże. Mogę, że to ikona to ikona, ale no nie Nakata. Nie Nakata. Chciałem Ronaldinho, nie wiem, Cruyffa zwykłego, tak, a nie Nakatę. I, I po to zbierałem te karty, a mogłem sobie zrobić Sancheza S O. Czekajcie, co to jeszcze jest w tej wymianie, spójrzmy tylko na szybko. Quincy Promes, no paczka Ultimate to tam bym nie zrobił, ale no za ile Sanchez? No za dwanaście kart macie do Vincenta Sancheza, który ma dziewięćdziesiąt cztery overalla. No, mogłem z tego zrobić. Co jeszcze będę mógł zrobić? Cztery karty mi zostaną. Quincy Promesa mogę zrobić, ale no nie zgram go za bardzo. Daniel Wass, mega paczkę zrobię sobie takich kart. Dobra, tak czy inaczej kończymy. No niestety nie pykło, ale tak mówię, wbijajcie na streamy i trzymajcie się, peace.